Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przechodzimy sobie do podsumowania całego tygodnia. Jest niedziela, jest, go-, jest siedemnastego września i dzisiaj sobie będziemy opowiadać to, co się działo cały tydzień. Mamy teraz odcinek drugi, no i w dalszym ciągu, y, zbieramy sobie na Spiritthorn Helmet. Dalej cena jest dwieście osiemdziesiąt pięć i na ten moment mamy tylko albo aż na razie czterdzieści cztery miliony ponad. I przechodzimy sobie do notatnika, tam jest wszystko opisane, co się działo. I na wstępie zaznaczmy, że w ostatnim odcinku podsumowującym tego dziesiątego września, y, mówiłem, że mówiliśmy, będziemy codziennie, znaczy co tydzień będziemy opowiadać o potrawkach, ile byśmy za nie dostali, gdybym je sprzedał danego dnia. Więc gdybym tamtego dziesiątego września je sprzedawał, to byłaby to kwota sto osiemdziesiąt dziewięć milionów ponad. A dzisiaj mamy siedemnasty, ja to przed chwilą policzyłem i gdybym to dzisiaj sprzedał, już bym na to, na tym zarobił sto dziewięćdziesiąt cztery miliony trzysta dwadzieścia dziewięć trzysta czterdzieści dwa golda, więc to jest o więcej, o ponad pięć K K, więc no, póki co idzie to w dobrym kierunku i mam nadzieję, że co tydzień będzie to kwota troszkę większa. Sprawa z potrawkami wygląda tak, że niektórych praktycznie już nie ma na markecie, albo wys-, wyświetlają się na czerwono, więc ja na ten moment nie będę jeszcze tego nic wystawiał na market, czekam po prostu aż, e, mniej więcej wtedy będę sprzedawał, kiedy Rotform Stawy będą warte jeden K K albo gdzieś w okolicach jeden K K i dopiero gdzieś te, wtedy zaczniemy wszystkie te, e, potrawki sprzedawać, no bo tam niektóre się już wyświetlają na czerwono, nawet niektórych nie ma, więc teoretycznie mógłbym już teraz co po niektóre powystawiać, ale, ale mówię, jeszcze sobie zaczekam, no mamy czas, koniec końców i tak to się kiedyś, e, sprzeda. No to dobra, to przechodzimy sobie do niedzieli z tamtego tygodnia. Mieliśmy stratę trzysta trzydzieści dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt golda, z Team poleciało tylko dziesięć C C, dwieście punktów na backpack, Skaletka siedem C C i za mounta wzięliśmy pięć C C, także fajnie. Tutaj była strata, bo tam pewnie jakieś aukcje na markecie prowadzę dalej, więc tutaj musiała być strata. Ale w poniedziałek mieliśmy już zysk trzysta, czy dziewięćset trzydzieści osiem sześćset sześćdziesiąt golda. No i tej Holy Resilience się sprzedało za czterysta siedemdziesiąt dziewięć sto dziewięć golda, Steamilkie poleciało dziewięć C C, no i dwieście punktów na backpack nam dało pięć tysięcy siedemset punktów. No tutaj troszkę jest więcej, ale to pewnie coś tam jakieś śmieci jeszcze, kryształki się posprzedawało na markecie, czy tam u N P C-ków posprzedawałem. We wtorek był zysk czterysta trzy pięćset siedemdziesiąt cztery golda, Steamilkie poleciało dziewięć C C, dwieście punktów na backpack nam dało pięć tysięcy dziewięćset i dwa mounty poleciały za pięćdziesiąt tysięcy siedemnaście golda. No i tutaj sześćdziesiąt jeden klasterów się sprzedało za trzysta cztery dwieście sześćdziesiąt pięć golda, także też fajnie te klasterki poleciały.
W czwartek nie zrobiliśmy nic, oprócz tego, oprócz tego zadania na dwieście punktów na backpack nam dało sześć tysięcy sto punktów, ale zysku mieliśmy dwadzieścia sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt osiem golda. W czwartek była strata dwieście osiemdziesiąt dziewięć czterysta siedemdziesiąt jeden, czterysta siedemdziesiąt jeden golda. Z Team Milki poleciało nam osiem C C, dwieście punktów na backpack nam dało sześć tysięcy trzysta punktów. W piątek był zysk osiemdziesiąt tysięcy sto pięćdziesiąt dwa golda. No i to tylko Timira osiem C C poleciało i to był tyle, co zrobiłem. Sobota to jest dzień wczorajszy, sześćset osiemdziesiąt trzy czterysta dziewięćdziesiąt pięć golda na dzień wczorajszy. Timira siedem C C, dwieście punktów na backpacks nam dało sześć tysięcy pięćset punktów. Mm, tutaj itemki do Jazeera, bo wczoraj był pięćset dwadzieścia jeden trzysta trzydzieści pięć golda za wszystkie itemki. No i jed-, jednego Galten Satchela się udało sprzedać za trzysta ka. Zostało mi dwa Galten Satchele. To może dzisiaj uda się to sprzedać. Mamy niedzielę, mamy czterdzieści cztery miliony czterysta sześćdziesiąt cztery siedemset dwadzieścia trzy golda. Bestiary Batman dalej jest na markecie, ale to chyba się nie sprzeda, pewnie wróci do mnie. No i dalej tego mounta mamy za pięćset C. Ale to też się chyba jeszcze póki co na razie nie sprzeda. No i tutaj mamy jeszcze taką informację. trzydzieści dni na paka, zobaczymy, czy uda się zarobić na kolejnego te dziesięć K K. To jest ta kwota startowa, kiedy było trzydzieści dni na paka, kiedy jakby się rozpoczął i zobaczymy, czy uda się na to nazbierać. I tutaj też mamy informację taką, że trzydziestego sierpnia, gdybym to sprzedał, to była to kwota dwieście osiemnaście za potrawki, więc jakby nie było, to jeszcze nie jest to, bo tutaj mam o wiele mniej, więc teoretycznie dziwnie czemu lepiej byłoby to sprzedać po prostu wtedy, bo kwota tu była o wiele większa niż jest teraz, no ale no, może jeszcze nie wszyscy zdążyli to wtedy wystawić na market. Także kwestia doczekania, aż to wszystko poznika i kiedyś tu będzie o wiele więcej, tak myślę. Także tyle byłoby ode mnie na tyle w tym odcinku. My spotykamy się za tydzień albo za dwa w kolejnych odcinkach podsumowujących. I my za niedługo też widzimy się na streamie, na live, na który serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, pa pa.